Eee, hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi. Witajcie w kolejnym Bioshocku odcinku. A jedno y, tam... Y, tak, y, był źle ustawiony y, dźwięk gry, gra była za głośno, mikrofon za cicho. <laughs> Dobra, tyle wyjaśnienia. <laughs> Tak. Gra była za głośno ustawiona, mikrofon za cicho, dobra. Teraz jest głośniej. No. <laughs> Ja pierdolę, dobra, nie. Dobra, już, okej. Z tym głośniej, nie głośniej. Dobra, jak się spodoba oczywiście odcineczek, <laughs> odcinek, dobra, to subskrybujcie, zostawcie, yy, napiszcie komentarz jakiś tam fajny, ciekawy, na przykład super giera, szacunek, czy coś tam. <laughs> I łapki w górę, łapkę w górę, dobra. Graj tą grę. La, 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 la. I teraz chyba powinien być już normalnie chyba dźwięk. Nie wiem, czy na pewno jest normalnie. Zobaczymy, pożyjemy, <laughs> zobaczymy, czy jest, czy jest normalnie, czy, czy to będzie gra w miarę normalnie grać, czy znowu za głośno, a mikrofon za cicho. <laughs> Tak, dobra. Mhm. Zajebiście dobra, nie? No. Tak, wszystko jest zajebiście dobre. Dawaj giera. Co tam się działo ostatnio? A, jakiegoś tam ro robota, dobra. Roboty jakiś tam Rosji się nazywała, czy jakaś tam. Rosji, Rosji, Ro, to coś tam na R coś. Dobra. Nawet roboty mają imiona <laughs> w tej grze. <laughs> No. Był też robot Adam, dobra. Robot Adam też już dawno. Coś tam, coś tam, dobra. Fa fabule, dobra. Tak. Różne tutaj roboty są. No i oczywiście dziewczyn dziewczynki się tutaj ratuje. Jakieś takie... Dobra, dziewczynki. Dziewczynki. <laughs> Dobra, jakieś... Childrensy się ratuje. Children, childrensy, dobra. <laughs> Znaczy... Dobra, mhm. No to piszę o, proszę, o dzieciach. Nie, tu, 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 o dziewczynkach, nie, dobra. Dobra, dziewczynka coś pisze. I o jakichś drinkach? I o jakichś świnkach? I o czym tam jeszcze? Jakiś do, doktor Suhong. Sahong? Nie wiem, jakiś doktor. Sahong? Suhong? Dobra. Dobra, gramy, no sprawdzimy. Jak tam głośno teraz? Lepiej? Głośność?
Dobra. Idę. <laughs> Dobra, tutaj jakaś taczka leży. Proszę, taczka jeszcze się nie pierdzieliliśmy, ta taczka, no taczka, leż, o, leż taczko, nie ruszaj się. <laughs> Tutaj te dziewczynki uratowane wchodzą, tutaj wciekają tutaj do tego i potem prezenty nam rozdają, jakieś gifty. Gifty tutaj leżą, takie gifty i można takie paczki zbierać z giftami. <laughs> Dobra, śmieszne jak cholera, dobra, teraz pokażę tę strzałkę, dobra, tu. W tą stronę, okej, idę, idę strzałką.
Andrew Ryan reminds us we all make choices, but in the end, our choices make us.
O, też spalona Rosji. Spalona Rosji. <gasps> Rosji spalona, Rosji spalona, dobra, idę tam. Dobra, dobra. Tutaj jakieś, o, tutaj jakieś takie są widoczki, patrzcie, to co to jest? To jest takie coś, co się monetę wrzuca i się patrzy przez to? Luneta? Tak? To jest luneta? A to jest jeszcze druga luneta. Dobra. A, jeszcze wam powiem historię pod tytułem, jak to w tej grze można znaleźć martwego kota. Słyszeliście to? Dobra. Dobra, nie. Znaczy zwierzaka znaleźć, znaczy dobra, okej. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Dobra, lecimy dalej. Aha. Dobra, idziemy, lecimy, pędzimy.
Sometimes I, I, I make mistakes.
<laughs> Nie, nic, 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 dobra, okej, gram, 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 idę grać. O, to następna jakaś małpa jakaś, dobra. Pani małpa jakaś sobie leży, dobra. Idziemy do przodu, no, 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 do przodu, halo.
All that regulation stuff always slows things down.
Oho. Chyba słyszę. Tu, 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 tu. A, chyba to nie przejdzie. To nie przejdzie. Tu, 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 to takie śpiewa. Tu, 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 tu. Albo kurde gwizdże? Nie wiem. A nie chcę gwizdże, jakiś idiota. A, co tam? A? Gada coś do mnie. Gada, gada. Tree farm tam pisze, widzicie to? Tree farm, jakaś farma. Trzech farma. Farma trzech. Farma trzech. Aha. Farma z pech. Gdzie ta kamera pieprzona? Nie wiem. Pewno kamera? Nie, no nie jest tu. Ona jest tutaj gdzieś, ta kamera. Nie jest tu.
I hate the baby.
The most. They come out covered in death.
Zawsze biegnij tam jeszcze. O nie, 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 nie! Spadaj. Spadaj! Dobra, weszłam. Weszliśmy, znaczy kurwa to powiedziałem, weszłam. <laughs> Dobra, weszliśmy znaczek, dobra, okej. <laughs> Okay. Dobra, zapisuj to, bo jeszcze jajca będą jak berety. Jajca będą jak berety. Ha, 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 Emi, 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 tak, Emi, Emi. No i co? Emi tu góra. <laughs> Emi tu komentuje. Emi się śmieje, jak ją coś śmieszy, bawi. Tak, bawi mnie, śmieszy. Dobra. Dobra, trudno i co tam, co tam, co tam, co tam. Ile zapisywać? Dobra. Z pięćdziesiąt razy zapisywać. Jakieś. Tak ktoś robi, kurwa. Zapisujesz i... Coś takiego pierdzielony dźwięk. Dobra, już tylko tych Three Farms, no co?
Tell the minister he'll just have to wait.
O, jaka suka. Daj, ją.
Who is it?
Ale co? Czemu strzelał? Taktyka, tak? No. Już ma, tak? Three Farms. Nie, jaka suka, kurwa, strzelał. Nie, jaka strzelał. To nie ta baba zastrzelała, dobra, okej. To nie ta jakaś małpa. Dobra, że co tam jest. Kto strzela? A tu jak? E? Co?